Soy el fuego que arde tu piel, soy el agua que mata tu sed. El castillo, la torre, yo soy la espada que guarda el caudal, tú el aire que respiro yo y la luz de la luna en el mar, la garganta que ansio mojar, que temo ahogar de amor. ¿Y cuáles deseos me vas a dar? Oh, dices tú, mi tesoro, basta con mirarlo.
Wykonałem zlecenie, szefie.
Wiedziałem, komu powierzam misję, i widzę, że jeszcze przyjechałeś mi z rzeczą, którą miałeś mi dać.
Nie ma problemu, szefo, jakby co zawsze będę w stanie coś zajebać. Lecz mam pytanie. Gdzie jest policja i gdzie są ludzie? Widzę, że nigdy nie miałeś kontroli nad czymkolwiek, dlatego cię oświecę. Zorganizowałem lockdown w mieście, więc powinniśmy mieć spokój na te spotkanie, dlatego kupiłem rzeczy, by świętować. Twoje zdrowie, nowy. O kurwa, ruskie takie dobre, ja pierdolę, o tego mi było trzeba. No całkiem dobre, szefunsio. Szybko żeś to wypił, ha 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 ha.
Tu sed. El castillo, la torre, yo soy la espada que guarda el caudal, tú el aire que respiro yo y la luz de la luna en el mar, la garganta que ansio mojar.
Był to ciężki dzień, idę odpocząć, jutro pewnie będę musiał kupić wyposażenie do mojego domu.
Cel wyeliminowany czy jakoś tak po prostu nie żyje? No chyba nie. Upewnię się, że nie żyjesz. Nieźle te ciało żula mi pomogło, a tym bardziej, że szef mnie ostrzegł, kogo to auto jest. Tylko to ciało wyniosę.